Już? Informacja dla Janusza.
W dzikiej atmosferze Bangkoku i dzielnicy <laughs> Chinatown.
To jest fantastyczny sos. To jest fantastyczny sos. Nie jemy go. Jest przejebanie ostry. Można ewentualnie o tak.
Tu jest moje jedzenie, czyli pięć królewskich krewetek z grilla zjedzonych, ale już zjedzone.
Tak. Pokazuj. Proszę, nieudolne.
Tutaj po, po, na państwa talerz to właśnie były te krewetki.
Mmm, super.
Mąż, pokaż, jak ci smakuje.
Fantastyczna atmosfera dookoła.
W takim sobie hałasie na rogu ulicy jemy. A gdzie kotek?
Fajna obsługa.
Kotek już uciekł. Taki mały kot tu był, który zjada codziennie królewskie krewetki.
Kot już uciekł. Ale jestem pod wrażeniem obsługi i tego, że oni się potrafią połapać, co tu robią. To jest naprawdę masakra. Ja tu był kelnerem.
To byś zwariował!
Nie. Klienci by zwariowali.
<laughs> Bo by się nie doczekali.
Niesamowity ruch.
Tu wszędzie siedzą ludzie i coś jedzą. Na tym rogu.
To jest taka, powiedzmy, przytulna knajpka w okolicy.
Na jedzenie czekaliśmy chyba trzy minuty, nie?
No nie, no ale pięć mniej więcej.
No, pięć, pięć maksimum.
Niedługo. Niedługo. Jedzenie jest o niebo lepsze niż tej naszej knajpy.
No, naprawdę lepsze. No, w tej naszej knajpie albo się zepsuła, albo my bardziej wybredni.
Nie starają się. Nie starają się. Tak, wszystko na jedno kopyto.
No.
Tu pierwsze z brzegu jakiś tam chicken, coś tam, bla bla bla.
Proszę, takie metalowe te, plastikowe krzesełka.
Super. Wesoła obsługa.
No cóż, nie na darmo się mówi, że mistrzami kuchni są Chińczycy. Chi, Chińczycy, Chińczycy.
Kelner zrobił nam film i nie uciekł z naszym aparatem.
Dziękujemy mu.
Dziękujemy.
Dobra, ostatni rzut oka. Tu pan przyniósł wodę do obmycia rąk. Do picia mamy świeży sok z pomarańczy, a mąż jak zwykle pije changa.
Jak zwykle, to jest mój piąty chang.
Ale jak zwykle zawsze go pijesz. Papa.